Siemaneczko wszystkim z tej strony, pan tutaj, witam w kolejnym odcinku z The Crew. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, zaprezentuję wam w pewien sposób Nissana Fairlady, ale minusem jest to, że dopiero wróciłem ze szkoły, zaraz będzie obiad, mam gości, spieszę się. I ogółem napiszcie mi, czy chcecie, żebym pokazywał wam nowe auta, ponieważ kolejnym autem, które dojdzie przed Wild Runem, będzie Cadillac Eldorado, czyli taki bardziej amerykański samochód retro, tak? Old style, old schoolowy, no. I ogółem mam budowę, budowa jest po mojej teraz prawej stronie i tutaj sobie pukają, stukają, będzie przerobiony budynek, na szczęście jeszcze nie wiercą, ale zajmijmy się już Nissanem Fairlady Z432, liczyłem, że to będzie 240Z, ale jest to 432. Więc jest 1969 roku. The Fairlady był pierwszym samochodem sportowym Nissana przeznaczonym na rynki zachodnie, czyli był przeznaczony na, rozumiem, Dziki Zachód Ameryka. Pod maską miał tyle samo mocy co europejskie odpowiedniki, ale był o połowę tańszy. To się ceni. To pierwsze auto z serii, która z powodzeniem brała udział w wielu rajdach w Europie i w Afryce w latach 70. No one ładnie wyglądały, fajnie się tam prezentowały. Nissan 370Z to najnowszy egzemplarz z tej rodziny. No Z, tak? Z, czyli to jest poprzednik naszego Nissana do driftu. Wchodzę sobie dopiero do gry teraz. Dopiero teraz wchodzę do gry, także nie zdziwcie się, jakie małe łupy frakcyjne. Nie zdziwcie się, że tak wszystko tutaj będzie wyglądało, po prostu przyszedłem i zaczynam nagrywać to dla was. Przy okazji sobie zobaczymy, jak on wygląda, może nie jak jeździ, ale sobie go troszkę przerobimy, tak? Pokażę wam, jak wygląda, bo w sumie to jest najważniejsze, a co do jazdy sprawdzimy sobie oczywiście w przeglądach, które wam już obiecałem, tak jakby, więc bez przedłużania przejdziemy sobie bezpośrednio do rozgrywki, tak? Tutaj mam fokusika z wczorajszego wyścigu, sprawdzimy tylko, czy jest naprawiony. Jest naprawiony, nie mam licznika FPS-ów, ale nie, to inaczej, wejdziemy sobie do Nissana już bezpośrednio z kryjówki, tak jest, i wydaje mi się, że zrobimy go na jedną specyfikację, jakąś taką najfajniejszą, czyli na wyczyn, ponieważ tam będzie miał najwięcej możliwości tuningu i podejrzewam, że będzie on na ostatniej stronie, także idziemy na 11 stronę i nie ma go tutaj, to może na pierwszej, albo na N, słuchajcie, N, czyli mamy A, mamy, no to na piątej będzie N, F, F, dalej, lecimy dalej, no widzicie, ciężko będzie go znaleźć, ale myślę, że damy radę. L, M, N, no to Nissan będzie tu. Nissan będzie tutaj, jest 370 i tu będzie Fairlady, tak jest. Znalazłem Fairlady, więc mamy specyfikację offroadową i wyczynową. Spójrzmy sobie, jak wygląda w serialu, w seryjnej, tylko żeby mama nie weszła z zupą, to będzie po prostu świetne. Więc w seryjnej wersji prezentuje się auto w taki sposób i ogółem chyba mam w ogóle wyciszoną grę jakoś tak dziwnie, ponieważ, o widzicie, tutaj się zbagują się tekstury, przed chwilą się bagowały. Auto wygląda całkiem fajnie, przypomina mi 240 ZG, no naprawdę jest bardzo, bardzo podobny. W środeczku sobie też go obejrzymy. No tutaj mamy drewniane wykończenie, ale też ładne, ładnie wygląda i widzę, że też niezbagowane są, patrzcie, odbagowały się krzesła, czyli nie mamy takiego dziwnej takiej mapki nachodzącej na cały ekran. No fajnie wygląda, ma też tutaj jakiś obrot, znaczy to wszystko ma fajnie umieszczone w desce rozdzielczej, ale no tym się nie zajmujmy teraz. Sprawdzę sobie tylko, czy dobrze głośność ustawiłem w grze, no wydaje mi się, że tak. Także no co?
Patrzymy sobie dalej, przeglądamy sobie dalej i Nissan oczywiście w wersji wyczynowej sobie go stuningujemy, jak najładniej się oczywiście da, wydaje mi się, że nawet bez naklejki. Próbuję zrobić coś na JDM-a, tak? Czyli typowo auto JDM style, no może nie wiadomo, no zobaczymy, jakie będzie miał modyfikacje, ale wydaje mi się, że taki JDM styl, taki styl troszkę bardziej japoński na Amerykę mógłby być fajny, albo zrobimy sobie, nie wiem, jakiegoś Supermana czy coś w tym stylu. Wiem, że może zarąbiście wyglądać. Boję się, że zaraz zaczną wiercić, także róbmy to jak <laughs> najszybciej. Angel, Angel, nie no, słuchajcie, mamy światła takie Angel, typu Angel i mi się to nie podoba. Jeśli tak to mówiło, anielskie oczy, tak, tylko że przy BMW, o, to są światła do 240, to też są światła do 240. Ale zajmijmy się zderzakiem tak naprawdę, ponieważ on jest teraz ważny. Co to jest, alternator, czy co to jest takie? Intercooler, no intercooler jest na zewnątrz, patrzcie. Mamy chłodzenie na zewnątrz, jak to w ogóle, o co chodzi? No patrzcie, że intercooler jest wyjęty na zewnątrz, ale jest to bardzo fajna rzecz, ponieważ tego jeszcze nigdy w The Crew nie było. Mogę się mylić, może to nie jest intercooler, <laughs> ale wygląda na jak intercooler i ten taki bardzo typowy amerykański zderzaczek, spójrzmy sobie. Wydaje mi się, że sobie ten intercooler zaimplementuję do mojego auta, ponieważ tego nigdy nie miałem, nigdy tego nie było, tylko teraz które światła? Te są fajne, fajnie wyglądają. No wiadomo, tak troszkę to auto wygląda z przodu jak taka, no żabka, może nie żabka, ale jest bardzo fajnie, fajnie się prezentuje ogółem. Więc albo mamy to, albo mamy te drugie światła. Praktycznie oficjalne chyba z tego, co mi się wydaje. Więc tak, które? No które? Te są ładne, kurczę, nie są brzydkie, tylko właśnie, no które są ładniejsze. Auto oczywiście musi być trochę przerobione, więc może na chwilę sobie weźmiemy te, a najwyżej potem sobie coś przerobimy jeszcze. I teraz z tyłu, o, z tyłu wiem, że mamy jedne fajne rury do wyboru, tylko czy... Spójrzcie sobie na to. Jak może być dyfuzor w takim aucie i to jeszcze tak dziwnie no dobra, no może no... No nie wiem, no to mi nie pasuje, nie pasuje mi ten dyfuzor. Także spróbujemy dalej, to ta podwójna rura też, o, jest ta rura, o której mówiłem, ale ta podwójna rura też średnio pasuje, szczerze powiedziawszy. Ponieważ no co prawda jest oficjalna, ale no jest brzydka, także no jest brzydka. Ogółem pracują na robotach i muszę mieć zamknięte okno, także masakra. Ale tą rurę chyba już nawet dostaliśmy, tylko ona tak, o widzicie, tak fajnie przechodzi czy schodzi pod kątem, no nie? Do góry, fajnie to wygląda. Ale tą rurę chyba mamy już włożoną, z tego co mi się wydaje, chwila. Czyżby to było tak, mamy ją i mamy oficjalny zderzak? Zaraz zobaczymy, jaki mamy następny. W sumie, a, czarny mamy następny. Więc może zostawimy sobie ten oficjalny, taki nie czarny, chociaż no to szczerze dużo nie zmienia, ale może wezmę sobie, kupię ten i najwyżej potem w kryjówce to zmienimy i jeszcze kupię sobie ten czarny na końcu, czyli ten taki bardziej błyszczący. On jest tutaj? Nie, on jest tutaj, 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 tu.
Okej, także kupujemy sobie ten zestaw i błotniki oczywiście. Mamy modyfikowane błotniki, ale nie możemy ich zmienić, czyli The Crew jak zawsze na plus i osłonkę. Osłonkę, czyli możemy sobie oficjalną zostawić. Też sobie kupię najwyżej w kryjówce, to zmienimy. Felgi oficjalne wszystkie mamy kupione, więc jezdniowych czy tam ulicznych nie będę kupował, chociaż złote takie by fajnie pasowały, nie? To by tak nawet pasowało, chociaż gdyby były bardziej pod kątem i gdyby były większe, gdyby był naciąg, to by było troszkę lepiej. A oficjalne lusterko też sobie kupimy. I teraz spoiler, czyli... O, fajnie, fajnie, możemy sobie dopasować. <sighs> Nie, nie, nie. Jakbym już miał robić drift cara, no to może bym się zastanowił nad tym spoilerem, żeby nawet pasował, ale nie dzisiaj, nie tym razem. Kupimy sobie wszystkie lotki, oprócz tej właśnie lotki, znaczy kupujemy sobie kacze lotki, nie kupujemy sobie lotki wyścigowej, czy tam, o, patrzcie, wloty z Lambo nie pasują. Więc kupujemy sobie te lotki, które kupiłem i zostawiam maskę jaka jest, chociaż chwila. Może z karbonem by wyglądał nawet jakoś... Nie, nie wygląda. Zostawiamy sobie tą, którą dostaliśmy. Szkoda, że nie mamy oficjalnej do wzięcia, ale no niech już tak zostanie. I oczywiście oficjalne kolory nie mamy pokupowanych i zastanawiałem się nad takim właśnie ciemniejszym, który pasowałby do charakteru auta, więc może kupię wszystkie, tak na wszelki wypadek, bo te wszystkie kolory nie są drogie, a przydadzą się, kiedy mam jeszcze prawie 9 milionów. Ja wam wytłumaczę, dlaczego ja mam te 9 milionów, bo bardzo dużo osób mówi, jak ja te pieniądze zarabiam. Mam te poradniki na kanale, tylko trzeba w odpowiedni sposób jakby korzystać z tych poradników, żeby to zadziałało, tak? Bo to nie jest takie hop siup, że i mamy, nie wiem, 10 milionów, tak? Ale nie jest to też strasznie trudne. Spojrzę sobie, czy nie mamy jakichś nowych malowań. Oczywiście pewnie słyszycie huki tutaj lekkie, no przepraszam, przepraszam, nie mogę nic z tym zrobić. Chwila, mamy japońskie malowanie, czy ono będzie pasowało? Czy ono będzie pasuje, słuchajcie, pasuje, pasuje. No dobra, może nie jest to typowo, czy to mają japońskie, czy chińskie, ale fajnie pasuje, no pasuje, według mnie to jest dopasowane do tego auta, mogę się mylić, tak? 20 tysięcy za naklejkę dałem, <laughs> no Just Dance na pewno, nie? Ale tamto malowanie nawet pasuje, dostałem nowe wiadomości, najprawdopodobniej ktoś pisze o tym, o, nagrywasz pewnie nowego Nissana, tak, nagrywam, także ten, kto napisał, ma pozdrówki, ma pozdrówki, pozdrawiam serdecznie, pan tutaj pozdrawia. Zobaczymy sobie, mamy teraz to wykończenie drewniane i myślę, że mógłbym sobie zrobić coś śmiesznego i dodać drewno do drewna. Wiem, że to jest... Chwila, gdzie jest drewno? Drewno do drewna, tak, tylko że... Co to zmienia? Wykończenie siedzeń brązowe. O, i będzie drewno, jest pięknie. Tak chciałem, żeby to wyglądało. Ej, ale śmiesznie wygląda. No to jest chyba ten intercooler, mogę się mylić naprawdę, ale fajnie to wygląda, śmiesznie, unikalnie. Jednakowoż po prostu wziął... O, ten zderzak jest troszkę niższy, więc na wszelki wypadek kupię sobie jeszcze te zderzaki. Może zmienię po prostu, może mi się odwidzi. I kupię sobie jeszcze jeden ten z intercoolerem z oficjalnymi tymi światłami, ponieważ tych takich Angel Eyesów tak ich nie chciałem. Także na chwilę obecną mamy tak zrobione auto, oczywiście tak jeszcze nie będzie, mama odkurza. Mama odkurza, no masakra, masakra, słuchajcie, ale liczę na to, że nie będzie dużo odkurzała. Słaba przyczepność w tym aucie już jest przeze mnie wyczuwana, ale może nada się do driftu, no może się nada do driftu. Także na chwilę obecną Fairlady wygląda tak, ale oczywiście wszystko sobie jeszcze podmienimy w kryjóweczce, także wchodzimy do kryjówki. Nie odkurza mama u mnie, na szczęście, słuchajcie, uff, masakra. Także co, optyka, optyka i lecimy po felgi, jakiś ładny nowy felunek. Oficjalny mamy tylko jedne felgi, które no tak pasują 2 na 10, ale wejdziemy sobie w tunera wyścigowego i może tutaj jakieś felgi się nawiną, nawet słuchajcie te moje ulubione, albo te złote, słuchajcie, te złote będą pasowały, te złote pasują, są takie, no tylko wiadomo, przydałoby się, jak już mówiłem, większe, z naciągiem pochylone i auto troszkę bardziej obniżyć. Na razie takie zostawimy. Tu mamy karbonowy, który no nawet to lusterko karbonowe pasuje, ale wydaje mi się, że zrobimy sobie coś takiego, że najpierw spróbuję sobie jakieś inne malowanie albo inny kolor auta po prostu pod tą, o na przykład taki srebrny pod to malowanie konkretne, pod to które nałożyłem, żeby to jakoś było bardziej dopasowane, albo jeszcze myślałem, słuchajcie, nad takim kolorem, nie wiem czy ja go tutaj będę miał, taki ciemniejszy, coś w tym stylu, słuchajcie, i to jest takie nawet pasujące pod ten charakter tego auta, ale nie pod tą naklejkę. Pod tą naklejkę pasuje troszkę bardziej kontrastowy kolor, także muszę się zastanowić, czy na przykład nie biel sobie nie wziąć, no bo biel też będzie pasowała. Nawet biel pasuje, nawet biel pasuje, powiem wam. Tak, nawet. No ta naklejka pasuje według mnie, no mogę ją zmienić potem, bo szczerze powiedziawszy to auto ładniej wygląda bez takiej naklejki, ale na chwilę obecną sobie zostawimy, żeby ten japoński, czy tam, to prawda, na amerykański rynek auto produkowane, ale żeby ten charakter troszkę zachować. I widzicie, bagują się tekstury, bo jest nowe auto i gra jakby nie jest jeszcze dostosowana w 100% do tego. Spróbujemy sobie double color zrobić, czyli weźmiemy sobie ten pierwszy zielony, załóżmy, i drugi czarny, jak on się tutaj osadza. Siada na masce, siada na dachu i leci do tyłu. Czy to pasuje teraz? No tak 2 na 10. W sumie ten zielony jest taki śmieszny trochę, nie? Taki troszkę za mocny. Więc wezmę sobie ten kolor ostatni, taki troszkę wyliniały, tak? Taki troszkę wyblakły. Według mnie pasuje, tak? Według mnie pasuje do charakteru auta. Jednakowoż mam jeszcze taką na przykład japońską naklejkę, która pasuje średnio. Ta pasuje fajnie, no twórcy pokazali to na aucie zwanym Lamborghini Gallardo, także tu jest masakra. I widzicie, wszyscy wchodzą teraz do The Crew, bo jest nowy dodatek, jej, super, wszyscy chcą zobaczyć samochód. Myślałem jeszcze nad tymi felgami po prostu, ponieważ one pasują do każdego auta praktycznie w tej grze. O kurde, ale zarąbiście pasują. O, ja nie mogę, kurde, no to jest JDM, typowy JDM.
Ale faza, nie? Jeszcze sobie zobaczę inne felgi, żeby też nie zrobić błędnego wyboru. Te też nawet pasują, ponieważ mamy to czerwone wykończenie w środku. Widzicie, tu takie małe czerwone, to jest przy nakrętce, czy tam zaślepce. I też pasuje fajnie, patrzcie, no. Tylko że mogę sobie na przykład wziąć też srebrne, na przykład te poprzednie srebrne, o akurat trafiłem. I srebrne też będą pasowały. Do tego auta dużo rzeczy pasuje, ponieważ to jest takie auto, do którego pasuje wiele rzeczy. No tak inteligentne, bardzo inteligentne to co mówię. Złote może? Może złote? Jeszcze sobie spróbujemy ze złotymi. Tutaj ten złoty kolor w The Crew przydałby się trochę ciemniejszy, wtedy by to fajniej wyglądało. Ale albo czarne, albo białe jeszcze sobie zobaczymy. Może biały też dopasuje. No biały, no niestety też pasuje. Więc albo srebrne, albo czarne. Czarne? Czarne, weźmiemy sobie taki bardziej wojskowy kolor. I najwyżej sobie potem to zmienię, kiedy mi się odwidzi, czyli w większości właśnie razów mam tak, że no jednak sobie zmieniam, bo a to mi nie pasuje, to mi pasuje, a no to też rzeczywiście też nie. Więc bierzemy sobie tutaj tą matową część i teraz spojrzymy sobie jeszcze na tylny zderzak. Chwila. Jest tylny zderzak i to sobie weźmiemy też matowe czarne, bo tu mamy oficjalne, a tu mamy czarny mat. Czarny mat fajnie pasuje i przedni zderzak, no zastanawiam się, czy właśnie nie zostawić sobie tego. Mamy tutaj te światła, te drugie światła, które są całkiem, całkiem obiecujące i mamy ten pierwszy zderzak, który w sumie jest taki dosyć pusty, nie wiem, czy wam też się tak wydaje, że on jest jakiś taki pusty, ale fajnie pasuje do charakteru auta, też fajnie pasuje. Różnorodność jednak nakazuje mi wziąć ten <laughs> zderzak z intercoolerem, także bierzemy sobie go, mamy już go zresztą, z oficjalnymi światłami i to by było chyba na tyle. Nie zmieniam rejestracji, ponieważ lubię mieć The Crew napisane z tyłu, fajnie to wygląda. Teraz bardzo zastanawiam się, jak auto będzie jeździło i jeszcze jedną rzecz sobie sprawdzę na szybko. Czy na przykład kiedy zrobimy tak, czy to nie będzie lepiej wyglądało? Nie, nie wygląda lepiej, także chwila, tak, mamy to malowanie i stuningowaliśmy sobie 240 ZG, czy może 240 Z, 480, gdzie 432, patrzcie, już się mylę, już się mylę, aż mi wstydno, nie? Ale on wygląda jak 240 ZG, no wygląda jak, no praktycznie jak 240 ZG, ponieważ no Fairlady is Fairlady, tak? Zawsze Fairlady pozostanie Fairlady. Zobaczyliśmy sobie, jak auto jeździ, widzę, że bardzo rwie. Rwie mnie, no nie wiem, może tylko u mnie rwie, może u was nie będzie rwał, ale wygląda też fajnie, ma fajne modyfikacje, już nie mogę się doczekać też, jak będzie się sprawował na offroadzie, więc też może zrobię oddzielne wideo, a teraz mam nadzieję, że odcinek się podobał. Sobie troszkę, o patrzcie, kamerka stoi, nic się nie dzieje, fajnie, tego się nie spodziewałem, że będzie to poprawione. Chwila, kółko sobie skręcimy. Także mam nadzieję, że ten odcinek się podobał, że ta moja prezentacja i lekki tuning auta, nowego auta też wam przypadł do gustu. Patrzcie, tutaj mamy takie chińskie znaki, które no według mnie pasują, tak? Mógłbym zrobić to auto bez tego wszystkiego, ale to całkiem, całkiem, całkiem jest dopasowane. Ta druga felga czerwona też byłaby całkiem fajna. Ktoś tu obok mnie jeździ, Nie wiem kto, ale widzę, że nudzi mu się i chce mnie troszkę postukać. A nawet sobie zobaczymy, kto jeździ, najwyżej dostanie pozdrowienia. Wyświetl imiona graczy. Kto to? Kto to jeździ? Pokażcie. No, inteligentne, nie zapisałem ustawień. Chwila. Imiona graczy, imiona graczy. Jest. Frost, Frosteł z MDT. Siema Frost. Może się ustawi obok Frosta jakoś. A nie, on będzie mnie pchał, będzie, ale pozdrawiam cię Frostu. Z Frost Steamu tak naprawdę. Chodź tu, chodź tu, ustaw się, ustaw się. A on się nie ustawi, bo on, nie wiem, on to ma robaki w dupie po prostu i on się musi ciągle ruszać. A może nie. <laughs> No nie wiem, dobra, niech stoi, tak jak jest. O, tak, ładnie. Także mam nadzieję, że odcinek się podobał. Trzymajcie się wszyscy, widzimy się w następnych. Zrobię tuning offroadowy. Jeśli chcecie, piszcie mi tuning offroadowy tego Nissana, zostawcie łapkę w górę i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!